Za falą fala mnie. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny. Za liny, ale wiatr. Ósemkę chyba dwie.
Ósemkę chyba dwie.
Ho, ho. Zielony.
Tu naprawdę
Naprawdę nie ma czego śmiać.
I lepiej
Jeszcze Neptuna, żeby coś. I o, ho, przechyły i przechyły. O, ho, ho, za falą fala mnie. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemkę chyba dnie.
O, witajmy nowych towarzyszy, witajmy!
Ho, ho, ho! Trzymajcie się dziewczyny, Jurdziel nadchodzi.
Michał.
O, fala mnie. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemkę chyba dnie. O, przechyły i przechyły. O, ho, ho, za falą fala mnie. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemkę chyba dnie. Serdecznie witamy kolegę.
Taką kamizelkę mu dałam.
O, małe dzieci, duże dzieci.
Panie kolego, proszę grać. Może nasze morze.
Brothers, brothers.
Tak, proszę.
Tak, tak. Ostatnie czasy, gdzie możesz sobie pogładzić.
I to był. To był. To, to, to.